Witam wszystkich. Rozpoczynamy tydzień hiszpański, w którym opowiemy trochę ciekawostek o tym pięknym kraju. Jakie są różnice, jeśli chodzi o rynek polski i hiszpański? Będzie też trochę się działo, ponieważ będą wywiady z ciekawymi osobami oraz webinar na żywo, gdzie opowiemy o praktycznych stronach zakupu nieruchomości w Hiszpanii oraz co zrobić, żeby na tej inwestycji zarobić. Także zapraszamy wszystkich do śledzenia naszego fanpage'a oraz naszej grupy. Będzie się bardzo dużo działo. Dzisiaj specjalnym gościem jest bizneswoman, specjalistka od rynku nieruchomości w Hiszpanii, ekspert z wieloletnim doświadczeniem. Przez jej ręce przeszło wiele transakcji, zarówno tych małych, jak i całkiem sporych. Bożenka, zapraszam Ciebie.
Witam serdecznie. Nazywam się Bożena Korniłow, prowadzę biuro nieruchomości w Hiszpanii, Alicante, dokładnie w miejscowości Guardamar del Segura. Każdy z nas, kto w tej chwili nas ogląda, zadaje sobie pytanie, dlaczego Hiszpania? Tak więc już Wam odpowiadam. Wybrałam Hiszpanię ze względu na słońce, ponieważ mamy tutaj praktycznie cały rok. Temperatury zimą wynoszą około piętnastu stopni, natomiast latem mamy, dochodzą nawet do czterdziestu stopni. Oczywiście w Polsce mamy pochmurne niebo, w Polsce mamy pochmurne dni, temperatury niskie, także to właśnie zadecydowało o mojej przeprowadzce do Hiszpanii.
Zimę. <laughs>
Tutaj ludzie są bardziej uśmiechnięci, wiecznie zadowoleni, więc to jest ta różnica i to niestety się udziela tutaj.
Mhm.
Ale wracając oczywiście do pytania, które mi zadałeś, tak więc myślę, że realny ogólnie zakup jest nieruchomości dla każdego. Trzeba tylko wiedzieć gdzie. Tak naprawdę rynek hiszpański jest naprawdę bardzo atrakcyjny cenowo, jak i lokalizacyjnie. Może to przynieść niezłą stopę zwrotu, jeżeli chodzi o wynajem pod turystów.
Możesz coś małe, co nieco powiedzieć nam o lokalizacji
O lokalizacji?
apartamentów?
To znaczy tak, porównując, powiem przykład, porównując Polskę do Hiszpanii. Tutaj w tej chwili w miejscowości Torrevieja y, mieszkanie około czterdziestu metrów kwadratowych powiedzmy do maksymalnie pięciuset metrów od morza, czy ewentualnie od plaży, bardziej dokładniej powiedziawszy, możemy dostać do pięćdziesięciu tysięcy euro.
Mhm.
Natomiast w Polsce tego jest to niemożliwe, prawda?
Tak, zdecydowanie. Także słuchajcie, dużo więcej informacji e, będzie na naszym fanpage'u i na naszej grupie, także zapraszamy. I zapraszamy na webinar, e, w którym dużo więcej informacji także udzieli nam e, nasza Bożenka. Będzie odpowiadała na Wasze pytania i Wasze wątpliwości, jeżeli będziecie chcieli tylko cokolwiek usłyszeć. Także do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję.